Na film zaprasza sponsor Grupa Azoty. Siła tworzenia.
Witamy serdecznie w imav Sport Extra. Tomasz Weryński, cykl rozmów Tylko Sport. Dzisiaj jesteśmy w MUKS osiemnaście jedenaście, klub koszykówki w Tarnowie. Witamy serdecznie. Jak to jest być trenerem takich młodzieńców, którzy tutaj chcą przychodzić i grać w koszykówkę?
Bycie trenerem to jest bycie pasjonatem i generalnie nasza rola na początku polega na tym, żeby zaszczepić pasję do wybranego sportu u dzieci. Jest to trudna rzecz, bo jednak dzieci niechętnie garną się do sportu, jednak mają dużo innych zainteresowań, niekoniecznie związanych z wysiłkiem fizycznym i dlatego nasza rola polega na tym, żeby te dzieci zachęcać na początku poprzez zabawę, a później już jak dzieci złapią tak zwanego bakcyla, no to przechodzimy już do takich konkretnych już rzeczy związanych z daną dyscypliną sportu, czyli do tak zwanej specjalizacji. Ale mówię, no na początku jest zabawa i rozbudzenie pasji. No i to jest w zasadzie e, główna i można powiedzieć najtrudniejsza rola trenera, jeżeli chodzi o naszą pracę, bo później jak już młodzież e, pokocha to, co lubi, no to jest zdecydowanie łatwiej. Nie trzeba już ich tak bardzo mobilizować, kontrolować i pilnować. Duża też rola rodziców w tym wszystkim. Nie, nie powiem, bo na początku ten rodzic musi przywieźć dziecko na, na, na zajęcia, przypomnieć mu o tych zajęciach, pilnować, żeby systematycznie chodziło, czasami walczyć z lenistwem dziecka, żeby wyciągnąć go z domu, odciągnąć od komputera. Także też tutaj na początku ściśle współpracujemy z rodzicami, żeby ta nasza praca przynosiła jakieś efekty i były owoce tego wszystkiego.
Dlaczego zapisałeś się do klubu MUKS osiemnaście jedenaście Unia Tarnów?
Najlepszy klub w Tarnowie, świetny sprzęt, yy, świetna sala, wszystko jest najlepsze. Trener, nie ma, nie może być lepiej.
Bardzo fajna atmosfera, super trener, e, duże sukcesy, wspaniały sprzęt, sala i atmosfera.
Na przestrzeni lat gdzieś się zmienia ta chęć samych dzieci do tego, żeby trenować, bo podejrzewam, że może kiedyś było łatwiej ich zachęcić do tego, żeby przyszli na trening, żeby się trochę zmęczyli.
No tak, współczesna młodzież ma teraz Jakby dużo więcej okazji, żeby robić to, co im się podoba. Niekoniecznie to jest związane z wysiłkiem. No, rozwój technologii, telefony, komputery, gry, to wszystko powoduje, że, no, że dzieciom się po prostu żyje łatwiej i niekoniecznie sport, który wymaga jednak pewnego wysiłku fizycznego, pewnej obowiązkowości, sumienności, no jest jakby taką atrakcją dla dzieci, atrakcyjnym zajęciem, gdzie mogą się realizować. Przedtem było łatwiej zdecydowanie, no bo jednak za moich czasów, kiedy ja trenowałem, no nie było komputerów, nie było e, smartfonów, nie było tych innych rzeczy, które by mogły po prostu wypełnić dziecku czas, kiedy ono ma ten czas wolny. A teraz jednak e, dzieci mają tych możliwości zdecydowanie więcej. No i niekoniecznie akurat wybierają sport, kiedy mogą realizować się w czymś innym.
Dlaczego koszykówka akurat? Skąd taki pomysł?
Najlepszy sport ze wszystkich, to właściwie się wzięło y, z meczu gwiazd, to ze szkoły nas wybierano. Dobrze poszło, zostałem w koszykówce.
Nie ma y, sensu nawet siedzieć przed komputerem, lepiej się poruszać, być zdrowym i aktywnie spędzać czas.
Sport, czy to młodzieżowy, czy to, wy, czy to wyczynowy seniorski, wymaga jakby dużych nakładów pieniężnych. Tutaj macie ładną halę. Chłopaki mówią, że, że warunki macie fajne, więc chyba nic tylko trenować.
Sport młodzieżowy, akurat jeżeli chodzi o nasz kraj, do końca nie jest dobrze dofinansowany. My jako nasz klub nie możemy narzekać, bo dzięki naprawdę pomocy Grupy Azoty, a także władz miasta możemy naprawdę w godziwych warunkach trenować i realizować tą naszą pasję. Ale tak jak mówię, no chłopcy u nas w klubie też opłacają składki miesięczne, które są przez klub wykorzystywane na przykład na wynajęcie obiektów, na wyjazdy na mecze, na organizację zawodów u nas w Tarnowie. Także no jest to kosztowna naprawdę no w tym momencie pasja, bo tak samo jak jeździmy na obozy, to jednak pokrycie kosztów obozu spada na barki rodziców, zakup sprzętu tak samo. Także uprawianie sportu w dzisiejszych czasach, no to jednak wymaga pewnych nakładów finansowych. No my, tak jak powiedziałem, że dzięki naszym darczyńcom możemy sobie na, naprawdę w komfortowych warunkach pozwolić na, na pracę i skoncentrować się tylko na tym.
Jak przekonujesz innych swoich kolegów do tego, że warto uprawiać koszykówkę, czy w ogóle sport?
Na pewno to są różne turnieje i mogą się wykazać, na pewno. Le- lepiej się nie rozstawać z piłką, w wolnym czasie chodzić na boiska, na orliki i uprawiać sport.
Jakie masz wspomnienia z jakby dotychczasowej twojej e, kariery juniorskiej?
Drugie miejsce w Małopolsce, wyjazd na zgrupowanie kadry Małopolski, trzecie miejsce na turnieju.
Dlaczego warto uprawiać koszykówkę? Co jest fajnego w koszykówce?
Co jest fajnego w koszykówce? Ja może powiem tak, przede wszystkim e, koszykówka jest sportem dla ludzi inteligentnych. Zawsze to powtarzam moim zawodnikom, że ona jako jedyna z zespołów, w zasadzie z zespołów gier sportowych powstała na wyższej uczelni. E, Koszykówka jest grą dynamiczną, jest szybką, która e, rozgrywa się na małej przestrzeni, więc e, potrzeba tutaj dużych umiejętności koordynacyjnych i koszykówka to rozwija.
No na pewno, że zawsze się dużo dzieje. Zawsze jest piłka w grze i nie ma tak, że jest jakaś przerwa. No chociaż jak jest, no to parę sekund, ale zawsze jest akcja.
Następną rzeczą no to są relacje społeczne. Zespół koszykarzy to jest tak jakby pięć palców jednej ręki, którzy muszą ze sobą współpracować i w ataku, i w obronie. Ja często to chłopcom pokazuję, że jak jeden palec łatwo złamać, ale pięć palców to już jest ciężko. Także też uczy młodzież współdziałania, no i wydaje mi się, że też daje dużo radości ta gra. Jednak trafienie do takiego małego celu, jakim jest obręcz, to jest duża frajda dla dzieciaka. Myślę, że e, chłopcy to czują i, i lubią. Też uważam, że mm, u nas w klubie pracują trenerzy pasjonaci. Jeżeli dziecko trafia na pasjonata, to szybko tą pasję od niego zabiera i dzięki temu zyskujemy zawodnika, a młodzież zyskuje sposób na spędzanie wolnego czasu.
Powiedz, jak na przykład twoi znajomi spędzają wolny czas? Na przykład da- dają się namówić na koszykówkę, czy masz jakąś taką grupę, z którymi grywasz gdzieś poza treningami?
Tak, z klasy, znajomi, jest parę osób.
No bo mówi się, że gdzieś to y, teraz dzieciaki częściej przesiadują przed komputerem. Jak ty, jak ty to odbierasz? Y, widzisz na przykład, nie wiem, że na orlikach czy, czy na halach y, jednak dają się namówić?
Czasami dają, ale czasami. No jak jest brzydka pogoda, no to wyjść się nie da, ale jak jest ładnie, no to na pewno.
Cały czas powtarzamy chłopcom, że jeżeli nie będą tworzyć zgranej paczki na zajęciach tutaj treningowych, ale też i poza zajęciami, to bardzo ciężko będzie odnieść sukces sportowy. I czasami, pomimo tego, że ktoś ma swoje własne indywidualne ceny, cele związane z uprawianiem sportu, nie będzie w stanie ich osiągnąć, gdy nie będzie współpracował z kolegami z zespołu. Także podstawą jest bardzo dobra atmosfera i, i mówię, na tej atmosferze można później budować jakieś tam sukcesy, oczywiście w oparciu o ciężką pracę na zajęciach.
Czy po, poza tymi treningami jakby jesteście, spotykacie się, nie wiem, macie ze sobą jakąś chemię?
Jest, tak, spotykamy się, czy to na Orliku, Czy to na przykład gdzieś na wyjście do miasta.
A co robisz, jeśli nie koszykówka, co, jak inaczej spędzasz wolny czas?
Za bardzo to właściwie nie mam wolnego czasu, albo koszykówka, albo nauka i tyle.
Łatwiej jest przekonać rodziców czy, czy dzieciaków do tego, żeby, czy zachęcić ich do tego, żeby trenować, bo, bo nie ukrywajmy, pewnie rodzice mają duży wpływ na to.
A to jest ciekawe pytanie, zgadza się. I mamy różne przypadki. Czasami to jest tak, że dziecko bardzo chce, a, a tutaj jest sytuacja taka, że rodzic za bardzo nie ma czasu, żeby przywieźć dziecko na zajęcia. No w tym momencie my próbujemy jakoś pomóc. Czasami nasi trenerzy zmotoryzowani zabierają te dzieci spod szkół, umawiają się, pomagamy w jakiś sposób rodzicom, którzy no też wiadomo, że tego czasu czasami nie mają za dużo. Drugi przypadek to taki właśnie, że rodzice, którzy przyprowadzają dzieci, bo kiedyś trenowali koszykówkę, bo kiedyś im się ta koszykówka podobała w szkole i lubili w nią sobie pograć, albo są naszymi byłymi zawodnikami. No i w takich wypadkach jest tak, że ten rodzic jednak próbuje rozbudzić pasję w tym dziecku, choć bo na początku tej pasji nie widać, ale w tym momencie, no tak jak mówię, jeżeli współpracujemy ze sobą, jest praca rodzica, jest praca e, trenera, to powoli dziecko przekonuje się do, do, do tego sportu i, i zaczyna systematycznie chodzić. Także to różnie to bywa, jeżeli to chodzi o tą całą jeżeli angaż dziecka do, do zajęć sportowych.
Masz jakiegoś idola w koszykówce?
No, największym idolem to pewnie Michael Jordan. No i głównie tylko on.
Masz zamiar na przykład w przyszłości, nie wiem, trenować na jakimś wyższym poziomie, nie wiem, grać w jakimś lepszym zespole?
Plany są, ale czy to wypali, to nikt nie wie.
Teraz póki co jesteśmy drudzy w lidze yy, Młodzika i myślę, że będziemy mierzyć wyżej.
Ciężko powiedzieć, że Tarnów jest miastem koszykarskim, pewnie był przez jakiś czas, przez wiele lat temu, ale jak jest z popularnością tej dyscypliny w Tarnowie?
Jeżeli chodzi o szkoły tarnowskie, no, no niestety sukcesy siatkarzy na pewno odcisnęły jakieś piętno na tym, czym się interesuje młodzież. Nie rywalizujemy w ogóle z naszym tradycyjnym sportem narodowym, jakim jest piłka nożna. Także wydaje mi się, że, że, że ta koszykówka na razie jest jakby tą trzecią dyscypliną, już jeszcze piłka ręczna też w miarę prężnie tutaj się w Tarnowie rozwija. No ale myślę, że my dzięki naszemu programowi, który żeśmy wprowadzili ponad dwa lata temu, Bawmy się w koszykówkę, gdzie na bazie tego programu realizujemy zajęcia sportowe w szkołach podstawowych. Powoli zachęcamy dzieci i powoli nam się wydaje, udaje odzyskiwać tą pozycję, jeżeli chodzi o środowisko tarnowskie dla koszykówki.
Dokonuj ścięcia pod kosz, jeżeli widzisz, że pole trzech sekund jest zajęte. No nie ma tam ścięcia. To nawet jest raz, że nie masz się gdzie rozpędzić, dwa, jest ciasno, żeby rzucić podanie. To jest nasz jakby taki cel długoterminowy, żeby tutaj powolutku odbudowywać tą koszykówkę i stworzyć właśnie taki ośrodek, do którego młodzież będzie przyjeżdżała na przykład z okolicznych miast, a nie wyjeżdżała. My mamy naprawdę jeszcze z pozostałych grup grupkę naszych wychowanków, która teraz gra po Polsce, a wydaje mi się, że jakby miała tutaj stworzone jakieś warunki do rozwoju, to nie wyjeżdżałaby z naszego miasta, tylko tutaj na miejscu realizowała swoją pasję. Ruszyliśmy w tym roku z klasą sportową w gimnazjum numer jedenaście. Jest to jakby taka klasa pilotażowa z pierwszego naszego rocznika, który wyszedł z naszego programu Bawmy się w koszykówkę. Chcemy to kontynuować, chcemy mieć w zasadzie klasę w każdym roczniku sportową. No i zobaczymy, jak to dalej pójdzie w tym kierunku. Myślę, że z tej młodzieży, którą teraz mamy w tych grupach, uda nam się za cztery pięć lat stworzyć jakiś zespół już seniorów oparty tylko na naszych wychowankach, który mógłby powoli odbudowywać pozycję Tarnowa też w seniorskiej koszykówce.
To był klub MUKS osiemnaście jedenaście Unia Tarnów. Przychodźcie na treningi właśnie tutaj, bo warto uprawiać sport. Tomasz Weryński, cykl rozmów Tylko Sport. Dziękuję bardzo.